Kolejka, jesteśmy w Pruszkowie, Stadion Miejski. Dziś Znicz Pruszków, 11. drużyna w tabeli podejmuje piąty Ruch Chorzów. A dzień dobry mówią Marcin Fetek.
Adam Marciniak.
Dawaj, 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 zamykaj piłę, bliżej.
Teraz Kozak dośrodkował, piłka przeszła, ale nie ma strzału na bramkę. Jeszcze Lukić, podbita piłka, będzie rzut rożny. Ostatnio dwa gole w meczu z Odrą, gol w meczu pucharowym i to w zupełnie inny sposób zakończona akcja niż w meczu ligowym, bo uderzał dwa razy za szesnastki, a tu sobie wjechał, ograł bramkarza, dwóch obrońców, a teraz już Olejarka ładnie to rozrzucił, włączył się Sokół, Sokół ma miejsce na dośrodkowanie, Sokół na drugi słupek, jest strzał na bramkę i co? I arbiter pokazuje, że mamy gola! Radek Majewski z pierwszej piłki, on w ostatnich meczach to właśnie dogrywał kolegom z pierwszej piłki bez przyjęcia, oni kończyli, a teraz piękna wrzutka na drugi słupek. No i powiem szczerze, robi się ciekawie, jestem delikatnie w szoku, bo to jest pierwsza akcja od kilku minut.
Zgadza się, mówiłeś przed chwilą o Barańskim, a ja czekałem, aż skończysz, bo chciałem powiedzieć, że na razie przegrywa ten bój o środek pola, są dwójką Nowak, Olejarka. Tutaj właśnie Nowak z Olejarką rozprowadzili tę akcję, później kapitalne dośrodkowanie Sokoła.
Teraz jest taka sytuacja, w której znalazła się Wisła Płock. Straciła bramkę, musiała gonić. Zobaczymy, jak sobie poradzi Ruch. Co ciekawe, w meczu i z Polonią Warszawa, i z ŁKS-em tutaj, to Znicz tracił pierwszy bramkę i oba gole padały, a teraz Szwoch! Po rykoszecie, któraś taka bramka pada w ostatnich tygodniach i mamy 1-1. Zaskoczony Misztal, podbita piłka. No Szwoch jest też specjalistą od takich goli.
Tak, potrafi się znaleźć, ale naprawdę zaskoczeni są pruszkowianie. Ja również jestem zaskoczony. No nie spodziewałem się tutaj, że tak ta akcja nabierze takiego obrotu spraw. Tutaj fajnie Myszor złamał ustawienie, wbieg za plecy rywali. No i Mateusz Szwoch chciał dograć piłkę, no i niefortunna interwencja Plewki.
Misztal. Do tej pory 4 czyste konta, tak samo jak Turk. Z tą różnicą, że Misztal gra 100%, 18 meczów, Turk 13. Popatrzmy, Nowak wykłada piłkę, Majewski, Majewski! 2-0! One man show!
Coś nieprawdopodobnego, ależ widać było, że ta akcja zapowiada się w bardzo dobry sposób. Czułem, że coś tutaj się wydarzy. Wydaje mi się, że Szymon Szymański wyciągnięty ze strefy przegrał tam pojedynek chyba ze skrzydłowym Znicza i już nie udało się tego błędu, tej dziury w ustawieniu naprawić. Później już łańcuszek błędów. Świetnie akcja rozprowadzona, no i tak jak powiedziałeś, one man show. Człowiek, który przeżywa swoją kolejną już młodość. Tutaj fajnie wyłożył mu piłkę Wiktor Nowak, rykoszet, trochę szczęścia.
Nowak.
Natomiast widzimy, że tutaj to ustawienie ruchu nie było za dobre, bo nawet gdyby nie Majewski, to tam jeszcze był Sokół po drugiej stronie, który również mógłby tą sytuację zamknąć.
Myszor.
Myszor, przed nim Barański ściągał jednego zawodnika do boku, ale ten się nie dało szukać, rzucił na swoją pozycję Uchymowicz, zawężył środek obrony. Dośrodkowanie, kolejna wrzutka, strzał na bramkę, wreszcie, wreszcie uderzenie i to Szwocha, on strzelił też przepięknego gola głową.
Kapitalne dośrodkowanie Kączkowskiego, on przez lata gry przyzwyczaił nas do tych swoich dośrodkowań, o ile się nie mylę.
Piękne uderzenie Szwocha.
Spodziewam się, że ze strony Znicza też pewne zmiany jednak nastąpią. Teraz szansa dla Ruchu 1 na 1 w bocznym sektorze.
Moim zdaniem w Zniczu już nastąpiła jedyna zmiana, jaka mogła nastąpić, chociaż jest jeszcze dwóch piłkarzy, ale może o tym za moment Myszor. Myszor, świetna akcja! Szczepan, to wystarczyło. Jedno dośrodkowanie, jeden błąd w bocznym sektorze. Myszor był w trudnej sytuacji, miał dwóch rywali obok siebie, ale wygrał ten pojedynek, wrzucił, a tam Szczepan tylko powiedział dzień dobry.
No co znaczy zrobienie przewagi dryblingiem? Minięty jeden rywal, drugi, tu trochę szczęścia, natomiast od razu zrobiona przewaga. Świetne dośrodkowanie, też dobry ruch Szczepana.
W trudnej sytuacji uderzał Szczepan, bo odchodząca piłka, on się musiał po nią delikatnie cofnąć, ale uprzedził Kędzie. Miłosz Kozak, dośrodkowanie, bardzo dochodząca piłka, będzie szansa, świetnie zgrał to Lukic, tylko że zablokowany strzał Kączkowskiego, jeszcze próba, ale machnął się, nie trafił w piłkę Ventura. Kozak do Myszora, Myszor zabiera się w szesnastkę, nie pozwolił na to Proczek.
Ale dobry manewr trenera Szulczka z tym, żeby przestawić Myszora na bok defensywy. Dobrze wygląda ta współpraca.
Uwaga, dośrodkowanie, nie sięgnął piłki Ventura, ale jest jeszcze strzał z daleka Lukicia, nie trafia jednak w bramkę. Też Kaito Imai od razu szukał podaniem Kazimierczaka, ta piłka była niedokładna, zebrał ją Szymański. Popatrzmy, ruch w ataku, Kozak, dośrodkowanie, podbita piłka przez Kączkowskiego, jeszcze Mezgrani i Mezgrani! I to jest gol, to jest, powiem tak, nagroda dla trenera za to, że nie zdjął tego piłkarza.
No tak, tu brawo trener Szulczek, bo gdybyśmy my przeprowadzali te zmiany, pewnie Mezgrani by już nie grał. Ale akcja wzięła się od tego, że ten, który wygrywał z Kozakiem tak dużą liczbę pojedynków, przegrał tym razem w tym starciu 1 na 1.
Ostatnie sekundy, próbował to wyłożyć Koprowski na dośrodkowanie, ale się nie udało i proszę zobaczyć, jaka jest radość na ławce Ruchu Chorzów. Naprawdę jakby zdobyli awans do Ekstraklasy, do tego jeszcze daleko, ale oni doceniają ten dzisiejszy trud i te trzy